Siemanko widzowie, z tej strony dAłniaki.
Siema widzowie.
Ja jestem Ignacy, ze mną jest Paweł.
Siemanko.
No, to jest nasz pierwszy odcinek na YouTubie. Kiedyś nagrywaliśmy we dwójkę, ale oddzielnie. Jakby mieliśmy swoje kanały. No.
A teraz postanowiliśmy zrobić kolaba i zacząć współpracować.
Połączyć siły, połączyć siły. Dokładnie, no. Nie jesteśmy profesjonalistami, dopiero zaczynamy. Damy wam linka do naszych kanałów w opisie.
Dokładnie.
I dajcie znać, czy wam się to podoba, czy to nam wychodzi, czy nie.
Czy tego typu content was interesuje jakkolwiek, czy nie, czy...
No. No i gramy
No.
Gramy Pickaxe Challenge. To czyli
Tak. Gramy Pickaxe Challenge, czyli kolor Pickaxa równa się broń, którą gramy.
ogółem
Tylko mamy jeden problem, gdyż Fortnite postanowił, kurwa, jebane cwele z Epic Games postanowiły usunąć jakoś jakby kolory pickaxów, więc to jest nasz jedyny problem, tak prawdę rzecz biorąc. Więc ogólnie z pamięci postaramy się jakoś, no po prostu tak, jeżeli byśmy tam, jeżeli nie wiem, dostaniemy na przykład pickaxa, który jest fioletowy, a będziemy pamiętać, że to jest fioletowy, no to znamy, że jest to pickaxe fioletowy, jeżeli nie, to nie.
no.
Także tak to się będzie prezentować i w takim stylu będziemy nagrywać nasze odcinki. W komentarzach możecie nam jeszcze podsyłać jakieś propozycje, nie wiem, nagrywania odcinków, jakichś kolabów, wszystkiego innego.
Tak. Ja chcę jeszcze dodać.
Postaramy się odpowiedzieć na to wszystko.
Ja chciałem tylko dodać, że dzisiaj widzicie tylko mojego powa z gry i tak dalej, ale w następnym odcinku to już się zmieni. Będziecie widzieli też Pawła.
Tak, będą dwa powy, będzie dobra jakość filmu. W końcu załatwimy sobie jakiegoś edytora.
Ogółem są lagi serwera, człowieku mam 40 <laughs> FPS-ów i 0 pingu.
Ja też mam 90 FPS-ów.
A ja mam 40, stary. Nie, dobra, mam 90, ale mam 0 ping. O, dobra, wróciło wszystko do normy. No, ja mam gwiazdkę, to jest chyba zielony.
O chuj chodzi, że ja mam 70 FPS-ów, kurwa.
Pokaż, pokaż, pokaż swój skill-off. O, to jest chyba niebieski.
Polaryzuję. To jest niebieski.
No, to czyli ja gram zielonymi i Paweł gra niebieskimi.
Kurwa, i to nadal będzie. Ja pierdolę, już mi się nie chce.
Dobra,
Dobra, gdzie lecimy? Ja bym poleciał nawet nie na miejscówkę, jeżeli mamy robić to. Polećmy na splita.
no, to jest ten split.
To jest split naszego...
Daj mi powiedzieć.
O kurwa, bastuj bajerę, cfelu.
To jest... Właśnie leci... Czekaj chwilę, czekaj, stop. Właśnie mordy.
Bastuj bajerę, cfelu jebany.
No właśnie lecimy na splita naszego serdecznego kolegi, znajomego Aleksa Kompotera. Bardzo dobry split, jeden z lepszych splitów w tej grze.
W tym sezonie.
W tym sezonie, to prawda. Najlepszy ogółem na trio. My teraz stosujemy go na duo, bo można... A, bo ja zapomniałem, że mam zielone bronie, już brałem sobie fioletową wolną, żartowałem.
No właśnie, ja mam fioletową szybką, zieloną tą, nic innego, ja nie mam żadnej broni.
Ja nie mam żadnej... Dobra, dobra. Dobra, mam zielony karabin, ale pompy to nie.
Ja nie mam żadnej broni.
Ale powiedz mi, czy to jest moja wina, do chuja.
Nie do kurwy nędzy, nie jest to twoja wina, Sigiemko.
O, niebieska wolna dla ciebie.
Oj, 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 no to pograne, kurwa, enemy mają. Jak ty to znalazłeś, kurwa? Ej, jeszcze niebieski piłem broken mi teraz wypadł.
Co za fartowny ściek, bo mi żadnej pompy nie chce być.
No cap. Jebać tę grę, jebać Epic Games! Oczywiście tego nie będzie w materiale. Nie możemy sobie pozwolić na wstawkę czegoś takiego.
Jak znajdziesz zieloną pompę, to daj znak.
<laughs> Bo nas pozwał, skurwysyny. Jak Alex Z, kurwa. Za występ na filmie Malinowskiego.
Ale po co ty to gadasz, będę miał więcej rzeczy do wycinania. Wytnienia.
Ale to wycinka szybko, to przez to kurwa minuta i tego nie ma.
O, zielona wolna mi dropnęła człowieku z łowiska. Co tam?
Oj, dobra, o do, wygraliśmy grę. Wygraliśmy grę.
Ogółem.
No to już co gadać.
Nie bierzmy mi tych chestów, bo i tak nic nie zgarniemy.
Przejebane mają. No, z tym się akurat zgodzę, co jest bez sensu branie tych czasów na chwilę obecną.
Więc tak, właśnie dowiedziałem się, Barcelona wygrała z jakimś Barabosta 4-0. Dwie bramki Lewandowski. No, ogółem jak ktoś kibicuje Realowi Madryt, ogółem choruje na downa i ma rzeżączkę.
Beka stypa. Beka stypa ma dał na rzeżączkę i chuj wie co jeszcze.
No i wszystko jakby to złe, no bo...
Wszystkie choroby weneryczne. Pod kurew, które się dyma, kurwa, na urodziny.
Nie tylko będę... Ogółem, posłuchaj mnie, śmieciu, wracasz się do mnie, bo wiesz...
18. Po co?
Bo ja tutaj sam jestem, a ty, człowieku, trolujesz mi grę, człowieku.
Dawaj, dawaj, idziemy na typów, stary, z takim lutem?
Z jakim lutem, powiedz mi, z jakim lutem? To jest gówno lut.
Ja mam niebieski cały, tu masz pompę kolejną.
No ja...
To jakbyś nawet nie miał to.
Nie no, ja mam, żartowałem. Ale nie ma samochodu, czy ty zabrałeś?
Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Nie zrespił się.
Na pewno, czy siejesz ferment?
No, na pewno, na pewno, na pewno, pewien jestem.
To masz szczęście, konfidencie jebany.
Pewien jestem.
Oczywiście to był żart, no tak się wyzywamy, to jest nasz czarny humor, czasami spalony jak Żydzi.
Tak, oczywiście, wiecie, wszystko tylko nie Confident, tak? Bo naszym ulubionym klubem jest Elana Toruń, no nie będę kłamał z tym.
Moim ulubionym zawodnikiem MMA profesjonalnym jest Denis Z, znany jako Denis Śmieć Pierdolony. Z tego miejsca bym chciał pozdrowić serdecznie.
I ci powiedz mu to w twarz. Z tego miejsca chciałem przeprosić wszystkich z klubu Elana Toruń. To mojego kolegę.
Chciałbym z tego miejsca przeprosić absolutnie nikogo. Ty daj mi ammo do MK, bo ty używasz PM-a.
Mogę, no, no, no.
Biegnę.
Trzymaj.
Ty szmato, ty paszą.
Typy.
Dostał 31.
Dostał 40 ode mnie też.
Ty śmieciu, ty mnie podjeżdżasz?
O kurwa, dostałem spama od jego kolegi serdecznego. Muszę się uleczyć, muszę się uleczyć. Dwóch masz.
Oni we mnie wlatują. Ja nie mam.
Ta, idę, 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 idę. Jestem.
Stary Sergiej Tkaczenko ich robił. Ja jestem na dole, jestem na samym dole.
Nie mam masów już.
<laughs> Ja też. Ja myślałem, że przed chwilą miałem 200.
Kurwy jebane. Wysadzam te im domy w Izraelu.
Ja nie mam pasów. Dostał, dostał 100 mniej.
Mówię, wysadzam im domy w Izraelu.
No tak, bo tam jest ich.
O kurwa, o kurwa, ja mam zero. O kurwa.
Ja nie mogę do ciebie wejść, bo to jest stary śmierć na miejscu. D, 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 D!
Ładnie, ładnie, ładnie.
A zabrałeś mi z niego wszystkie macy.
Ta, czekaj. Kataniarz, kataniarz!
<laughs>
Dobra, wychodzę z tej gry, nie nagrywamy żadnego odcinka, jebane w to.
Ja tam rzucam śmieciu. Serdecznie.